Cześć kochani, witam Was dzisiaj w moim kolejnym filmie, na moim kolejnym filmie. Bardzo cieszę się, że spotykamy się dzisiaj tutaj. Mam do pokazania bardzo niewiele, to będzie bardzo krótki odcinek, z tego względu, że cały czas pracuję nad tutorialami. Tak, kochani, słuchajcie, pracuję nad tutorialami, bo bardzo się w to wkręciłam. Zacznijmy od początku. Ja mam na imię Ania. Osoby, które mnie jeszcze nie znają, a trafiły na ten kanał, no to powiem Wam, że zajmuję się dziewiarstwem, robieniem na drutach, czytaniem wzorów, tworzeniem dla Was, dla osób początkujących i nie tylko tutoriali wszelkiej maści. Uwielbiam dziergać od góry do dołu, to jest moja ulubiona technika. I cóż jeszcze? Przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj pokażę Wam na sam początek sweterek, który skończyłam i jest to kolejny tutorial, który ukaże się w marcu, ale ponieważ obiecałam Wam w nowym roku, że nakręcę dla Was dwanaście tutoriali w każdym miesiącu, no to przyznam szczerze, że chyba uda mi się osiągnąć to wyzwanie, dlatego że idę jak burza. Po prostu. I teraz już mamy luty, niedługo będzie marzec, a ja już mam dla Was tutorial na marzec nakręcony. Tylko ym, muszę go troszeczkę, wiecie, poświęcić na niego trochę czasu, żeby go skleić jakoś, tak żeby był on widoczny, ponieważ jak wiecie, jest nagrywany z czarnej nitki. I to jest dla mnie wyzwanie. I też w sumie może być dla Was wyzwanie. Powiecie mi, um, czy coś widać, czy daliście radę odczytać y, ten tutorial, bo być może nie, nie taka straszna czarna nitka, jak ją malują. I teraz słuchajcie, y, w tym kolejnym tutorialu po rękawiczkach wykonałam dla Was y, sweter Bobbie od Hobbii. I to jest sweter z golfem. Pamiętacie, ja miałam już taki sweterek, już Wam wcześniej pokazywałam też. I teraz pokażę Wam zrobiony ten sweterek, ale mam jeszcze na niego jeden pomysł i już zaczęłam robić ten pomysł. Na rolkach później pokażę Wam, jak wyglądam w tym swetrze. A teraz pokażę Wam, jak on wygląda. Zobaczcie. To już jest gotowy sweterek. Golfik. Widzicie?
I wiecie co? Co ja Wam powiem na temat tego swetra? Robi się go bardzo szybko. Jeśli chodzi o opis, o wzór, to robi się go drutami siedem milimetrów tak w ogóle, a ściągacze robi się drutami pięć i pół milimetra. Ja ten sweter, ponieważ zastosowałam włóczkę z odzysku, pamiętacie, pokazywałam Wam włóczkę, jaką ja zastosowałam. Tutaj jest safran i brushed alpaca silk ze swetra Novice Cardigan Chunky Edition, który sprułam, który jest ze wzoru płatnego od Petit Knit. Ja ten sweter sprułam, bo mi się bardzo rozciągnął i zrobiłam ten golf. Jestem w nim zakochana po uszy. Uwielbiam go, po prostu jest rewelacyjny. A jak go skończę, bo on jest jeszcze nieskończony, jak go skończę, no to będzie sztos. I zaraz Wam pokażę, co ja tutaj zrobiłam, bo ja już z jednej strony mam to zrobione, ale nie wszystko po kolei, wszystko po kolei. Znaczy nie, nie wszystko od razu, wszystko po kolei. O, może tak. Więc tak, sweterek jest zrobiony od góry do dołu, grubymi drutami. Ja robiłam drutami cztery milimetry ściągacze i cztery i pół milimetra, cztery i pół milimetra, no cały sweter. Także w sumie też szybko poszło, ale drutami siedem milimetrów to w ogóle pójdzie błyskawicznie. Taki sweter, myślę, że nawet niewprawiona osoba jest w stanie wydziergać, ja wiem, w trzy dni, cztery dni. Serio, naprawdę, takimi grubymi drutami to idzie jakby burza. No, ale wróćmy teraz do meritum. Sweterek do meritum. Sweterek jest robiony od góry do dołu. Najpierw wykonujemy golf ściągaczem dwa na dwa. Później, nie ma tutaj w ogóle żadnych rzędów skróconych, no bo jest to golf. Później idziemy, robimy reglanik tutaj z przodu i z tyłu. I ten reglanik jest zrobiony jakby z trzech oczek, czyli trzy oczka są poświęcone na ten reglanik. Następnie idziemy sobie ciałko, już do dołu idziemy ciałko, robimy ściągacz. Później robimy rękawy, znaczy dobieramy oczka tutaj, odkładamy oczka wcześniej na rękawy, później ściągamy te oczka na druty, albo jak ktoś już miał na drutach, to z nitki na drut, na żyłkę w sensie. I przerabiamy rękaw, rękaw zwężamy. Rękawy są zwężone, zobaczcie. I na końcu wykonujemy ściągacz. I teraz słuchajcie. Ten sweterek, ponieważ jest czarny, to postanowiłam go troszeczkę rozjaśnić. I zobaczcie. Pamiętacie, na święta robiłam szalik y, dla mojej mamy i wplotłam tam taką nitkę, taką o. Widzicie?
Taką nitkę. I ja tą nitkę mówiłam Wam na ostatnim filmie, że chciałabym zrobić w reglanach tutaj. I wiecie, zaczęłam kombinować, przerabiać, jakoś wrabiać tą nitkę. I znalazłam coś takiego jak zduplikowane oczko. Zduplikowany ścieg tak naprawdę to się nazywa. Duplicate stitch. No i, moi drodzy, ja zrobiłam póki co jeden reglanik. Chciałam Wam się pochwalić, jak to wygląda. Wygląda przecudownie. Zobaczcie. Widzicie? W ten sposób. No powiedzcie, że tu są jeszcze nitki niepoodcinane, więc ja dopiero je będę chować. I one są zrobione na całym jakby tutaj reglanie. No wygląda to przecudownie. Nie, kamera w ogóle tego nie oddaje, ale no zobaczcie. No nie, nie oddaje kamera. Nie. O, dopiero teraz, jak jest takie czarne, im bardziej czarne, o, tym lepiej to widać. Wyobraźcie sobie teraz wszystkie cztery reglany. W ogóle chciałam też zrobić, wiecie, tutaj przy rękawach, żeby był taki akcencik jakiś, nie? Ale jeszcze nie wiem, właśnie może mi poradzicie, może ktoś bardziej to widzi tak przestrzennie, czy tylko zostawić te reglany z tą kolorową nitką, czy może też gdzieś tutaj przy dekolcie zaszaleć. Może mówię, może przy tych ściągaczach tutaj, może na dole też przy ściągaczu. No nie wiem, nie wiem, powiem Wam, że nie wiem, jak, czy to tak faktycznie zrobić, czy tylko zostawić reglan. Pierwotna moja myśl to była, żeby tylko przy reglanie zostawić, żeby to tak, wiecie, fajnie się układało, nie? A możliwe, że zostawię reglan. Ale wiecie co, poczytam chętnie Wasze komentarze i zobaczę, co mi poradzicie. No bo naprawdę bardzo jestem ciekawa, co mi powiecie. Jeśli chodzi o Bobbie sweter, to tak, tutorial, tak jak już Wam mówiłam, skleja się, składa. Ym, mam tutaj trochę wyzwanie, żeby zrobić tak, żeby go było, żeby on był bardzo czytelny, żebyście widzieli oczko po oczku, co ja wykonuję w tym tutorialu, ponieważ sweter jest naprawdę bardzo prosty, nie ma tam skomplikowanych jakichś, wiecie, rzędów skróconych, czy żakardów, czy ażurów, nic z tych rzeczy. To jest bardzo prosty sweter, więc myślę, że ten tutorial powinien Wam przypaść do gustu.
Nie mogę. Naprawdę, po prostu jestem zachwycona tym swetrem. Myślę, że w kolejnym filmie, jak będę przy okazji gdzieś tam kręciła, to pokażę Wam już, jak wygląda na gotowo. Bo na razie mówię, póki co zrobiłam jeden ten reglanik i bardzo szalenie mi się podoba. I w ogóle na, na ten ścieg zduplikowany to jest tyle, słuchajcie, pomysłów, że jak ja zaczęłam patrzeć po internecie, to prawie że utonęłam tam. I wiecie co? Nagrałam już dla Was taki mini tutorial, wiecie, jak ta koniczynka, nie? Taki mini tutorial tego zduplikowanego ściegu. To jest super w ogóle sprawa, jeśli chodzi o y, swetry, o, o żakard, o wykonywanie takich y, nasz, naszyć, wiecie, na, na dzianinie, nie? Jak ktoś na przykład by chciał swoje imię, imię albo imię swojego pupila, albo w ogóle cokolwiek wyszyć na przykład na swetrze, no to taka, taki właśnie zduplikowany ścieg to jest w ogóle coś super. W ogóle natrafiłam też na takie pojęcia, wiecie, jak intarsja i takie różne rzeczy, ale to nie w tym odcinku, może kiedyś o tym opowiem. Chociaż Weronika Barel bardzo fajnie mówiła o intarsji, to możecie sobie wejść na jej kanał i zobaczyć, bo pamiętam, że ona dosyć sporo mówiła o tej intarsji. I też Norman z Nimble Needless, który uwielbiam oglądać, ten kanał uwielbiam, też mówi właśnie o tej intarsji, to też możecie sobie wejść, także polecam Wam. Może nie będę kręciła po prostu zduplikowanego jakiegoś odcinka o tym. Więc tak, jeśli chodzi o Bobbie sweter z golfem od Hobbii, to myślę, że kolejny jakiś gdzieś tam film to będzie właśnie ta intarsja i, i już sam tutorial, ale najpierw pewnie Wam jeszcze pokażę w jakimś tam może filmie, zobaczę, bo nie wiem, jak to będzie mi się tam układać czasowo. No właśnie, nie wiem, jak mi się to będzie układać czasowo, więc... Ale na pewno Wam pokażę, jak będzie wyglądać na gotowo ten sweter na murbeton. A propos, jeśli chodzi, słuchajcie, o mój największy ufok. Ja to w ogóle jestem w szoku, że to mi się gdzieś uchowało. I ja dopiero, wiecie, przeglądając ostatnio gdzieś tam jakieś tam moje zapasy włóczek i tak dalej, w ogóle zorientowałam się, że mam coś, co dziergam od września jakoś. To wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń. Wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń. Matko, pół roku. Jeszcze nigdy chyba nie robiłam nic tak długo, ale to dlatego, że to mi się po prostu gdzieś ukryło. I pokażę Wam, co to jest.
Kojarzycie włóczkę, którą kupiłam? Zdaje mi się, że to było na drutozlocie we wrześniu. Opal. Tak, ta zielona włóczka, którą kupiłam na drutozlocie. Opal. No to słuchajcie, ta włóczka przeleżała razem z, z, też Wam pokażę tutaj zdjęcia, bo y, na zdjęciach też, <clears throat> przepraszam, na zdjęciach też to fajnie wygląda. Y, zrobiłam w końcu te skarpetki. Zrobiłam skarpetki. Dlaczego Wam to pokazuję? Już Wam powiem. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie one są piękne. Z tej foremki. Widzicie? To jest mój największy U F O K ever. Nigdy jeszcze nie miałam tak zachomikowanej rzeczy, którą bym robiła pół roku, a to są tylko skarpetki. Ale zobaczcie, jakie one są piękne. No po prostu cudo. Cudo! Wiecie, ja mam też mały rozmiar, bo ja mam rozmiar stopy trzydzieści siedem. I w zasadzie jeśli chodzi o skarpetki, no to w sumie szybko mi się robi, bo ja naprawdę, no jeśli chodzi o skarpetki, to jest, wiecie co, no takie skarpetki to bym zrobiła, nie wiem, w dwa, trzy dni może, nie? Tym bardziej, że ja mam tutaj druty dwa i pół milimetra i sześćdziesiąt oczek, czyli trzydzieści na jednym takim, na jednej, wiecie, na połówce mam trzydzieści oczek i na drugiej, no w sumie mam sześćdziesiąt oczek, nie? I powiem Wam, że całkiem szybko mi idą te skarpetki. Ktoś się mnie nawet gdzieś tam wcześniej pytał, czy nie zrobiłabym właśnie tutorialu na takie właśnie proste skarpetki, takie najprostsze, zwykłe. One są, słuchajcie, takim ściegiem robione. Może będzie tutaj widać, może nie. Zobaczcie, widzicie? Takim gęstym. Że one wyglądają, jakby były ze sklepu. Ale nie są. Ja je zrobiłam. Ja je zrobiłam własnymi ręcami. I ktoś się mnie pytał, czy bym nie zrobiła tutorialu właśnie na takie najprostsze skarpetki, bez żadnych, wiecie, wzorów, wydziwnień, ażurów, żakardów, nic. I ja sobie wtedy pomyślałam tak, przecież tych skarpetek na sieci to już jest tyle. I czy naprawdę, znaczy wiecie, ja mogę nakręcić taki tutorial, bo dla mnie tutorial na skarpetki to jest po prostu pikuś, pikuś. To jest naprawdę żaden, żaden problem.
Mogę zrobić taki tutorial, bo no mówię, ja skarpetki bardzo lubię robić. Robię je nawet całkiem szybko, więc może nawet zrobię taki tutorial poza, y, poza tym moim wyzwaniem. O, y, poza wyzwaniem. Tak po prostu. A dlaczego nie? Może ktoś, y, kto ogląda już moje tutoriale i widzi, w jaki sposób ja tłumaczę, w jaki sposób ja y, rozrysowuję pewne schematy, wzory i tak dalej, to może faktycznie ktoś lepiej skorzysta z mojego tutorialu. Wiecie, ile ludzi, tyle, tyle wrażeń. Ja na przykład mam swoje ulubione kanały, w których są osoby, które pokazują na przykład na tutorialu jakieś różne rzeczy. I jedne bardziej lubię oglądać, a drugie lubię oglądać, ale na przykład nie rozumiem, nie? Dlatego, że są te rzeczy już pokazane w taki sposób, jakby to robiły osoby bardzo doświadczone. I jak byłam taka początkująca, wiecie, nie? No to poszukiwałam takiego tutorialu, w którym było dokładnie, wiecie, oczko po oczku, wszyściutko było tak dokładnie pokazane, jak to ma być zrobione, jak ten drut ma być trzymany, gdzie ta nitka ma być, czy z przodu, czy z tyłu, jak ona ma być zahaczona i w ogóle, bo niektórzy to pokazują tylko, wiecie, tak, że ma być tak, tak, tak i zrobione, nie? I dlatego, słuchajcie, jeżeli będziecie chcieć tutorial na te skarpetki, napiszcie w komentarzach. Zobaczymy z komentarzy, czy wyniknie chęć Wasza yy, i zainteresowanie. Jeśli tak, to ja poza konkursem zrobię dla Was taki tutorial. Dla mnie nie ma żadnego problemu. Żadnego. Zrobię. Obiecuję. Tylko napiszcie, czy, czy chcecie. Ok? I teraz przejdźmy do rzeczy. Dlaczego Wam pokazuję? Zobaczcie w ogóle ten kształt, nie? No jest po prostu fantastyczny. Nie powiem, nie? No idealny. Ideał. Dlaczego Wam to pokazuję? Nie wiem, może zrobię teraz komuś antyreklamę. Może ktoś, kto sprzedaje takie rzeczy, będzie na mnie zły, obrazi się. Ale powiem Wam tak szczerze, nie kupujcie tego. Nie kupujcie. Dlatego, że to jest po prostu, jakby to Wam powiedzieć. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie to jest, yy, może tego nie będzie widać, gdzie tutaj takie drzazgi, widzicie? Tutaj, gdzie ta drzazga? Tu jest ta drzazga. Tu jest drzazga. Pełno takich, wiecie, jest tych drzazg. Ja nawet w ręce, jak to trzymam, to trzymam bardzo delikatnie. Nawet jak zobaczycie tutaj, Eee, chyba nie będzie widać. Niestety nie widać. Ale tutaj nawet mi się nitki zatrzymały na, na czubku tej, tej formy. Powiem Wam, że to jest nietrafiony pomysł, żeby robić takie formy z takiego surowego, nie wiem, z takiej, co to w ogóle jest, sklejka jakaś, nie wiem. Nie powiem Wam, gdzie to kupiłam, bo myślę, że ten sklep wszyscy znają. Nie powiem Wam, bo nie chcę robić antyreklamy, natomiast robię antyreklamę na sam produkt, który jest totalnie do bani, dlatego że raz, nakładając skarpetki, to się wszystko haczy. Schnie super, bo jak sami widzicie, to jest jedyny plus, jaki jest tej formy, że, na, że nadaje naprawdę fajną formę, nie? No, i szybko schnie. I to jest też plus. Natomiast minus tego jest właśnie taki, że raz, że tego się nie da w rękach normalnie trzymać, bo można się, można sobie wbić drzazgę. Jak się nawleka na to skarpetkę, to trzeba bardzo uważać, żeby, na, żeby ta skarpetka się nie potargała, rozumiecie, żeby się oczka nie pohaczyły. Już nie mówię, i mokra skarpetka, już nie mówię o suchej skarpetce, którą jak się ściąga, no to no, trzeba naprawdę uważać, jak się ściąga taką skarpetkę, żeby się nie uszkodziła po prostu. Dlatego wiem, że jest taka firma chyba na Sztuki Studio, czy coś takiego, nie wiem, czy dobrze to mówię o, te, o, o tym, ale widziałam tak tą firmę właśnie na Drutozlocie chyba, albo na Yarnfest. Chyba na Drutozlocie i, i tu, i tu chyba byli. To powiem Wam, że oni mają te formy takie metalowe. Takie wiecie, sama obramówka tylko, nie? No, nawet nie mogę tego dotknąć, bo się boję, że sobie drzazgę wbiję. Taka sama obramówka, nie? I, podob- I nawet kiedyś oglądałam, wiecie co, taki odcinek, chyba ta dziewczyna z Na Sztuki Studio, oni chyba to z mężem robią. Nie chcę zmyślać, w każdym razie yy, wiem, że wiele osób z Was używa właśnie tamte yy, formy na skarpetki i jesteście z nich bardzo zadowoleni. Wiem, że one kosztują jakoś chyba koło stu złotych. Nie wiem, ale wtedy mi się wydawało, że one są jakieś strasznie drogie i dlatego do tej pory ich nie kupiłam, nie? Natomiast po tej formie już stwierdzam sama, że biegnę do sklepu, w sensie do internetu, do sklepu i po prostu kupię sobie taką formę na moją stopę.
A to chyba wezmę i spalę w kominku. Nie no, śmieję się, żartuję, nie palę takich rzeczy. <laughs> Tylko dębem palę. W każdym razie wzór piękny, wszystko jest tutaj piękne. No bo to jest, no to jest piękne, ale jest totalnie niefunkcjonalne. Nie polecam i nie kupujcie. Nie, nie wydawajcie nawet tych kilkudziesięciu złotych, ile to kosztuje. Nie warto, nie warto, warto dopłacić i być zadowolonym. Warto. Ja wtedy jeszcze nie znałam tej firmy na sztuki, dlatego to kupiłam. Cóż, mam dwie formy, M-kę i L-kę. No będą leżeć. To o formie. I moim ufoku, który skończyłam. I jeszcze jedną rzecz Wam na dzisiaj już tak na zakończenie chciałam pokazać, słuchajcie, bo zostało mi trochę włóczki, dosłownie trochę włóczki mi zostało z, z Nepala. Ostatnio robiłam też taką czapkę jakąś z Kid Silkiem, ale teraz zrobiłam taki, taką bardziej wiosenną czapkę z tej włóczki. I słuchajcie, to jest czapka. To jest czapka, która jest wykonana tak. Ona ma ściągacz zwykły, a tutaj jest taki ścieg, wiecie co? Dwa oczka prawe, dwa lewe, dwa prawe, dwa lewe. Później jak, aha, i robię tak dwa rzędy, później idę piętro wyżej i tam, gdzie miałam prawe, to robię lewe i znowu mam dwa lewe, dwa prawe, dwa lewe, dwa prawe i znowu tak przez dwa rzędy i kolejny rząd znowu zaczynam odwrotnie. No i robi się takie coś. Takie coś. Tutaj jak kończę, przy samym, przy samej tej końcówce, robię po prostu w ten sposób, że widzicie, taki się robi fajny taki kwiatuszek. Robię w ten sposób, że ym, zmniejszam też co dwa oczka, czyli y, robię jedno prawe, a tam gdzie było lewe, nie, nie będę Wam tego mówić, bo i tak nie będziecie wiedzieć. Także w każdym razie, no, taka czapula. Nałożę ją, pokażę Wam, zobaczcie, jak wygląda. To jest taka, wiecie co, bez właśnie bez kid silka, bez niczego, taka bardziej na wiosnę już. Ym, no taka, no taka. Ona jest jeszcze nie wyprana, więc ona teraz jeszcze się tak inaczej układa, nie? A jak ona będzie wyprana, to będzie zupełnie inaczej wyglądać, myślę. Ym, no mi się podoba, bo ona jest taka, wiecie co, taka, raz, że w ogóle jej nie czuję na głowie. Ten ściągacz jest taki idealnie dopasowany, taki idealnie dosłownie. No i co? I tym małym akcentem czapkowym kończę na dzisiaj ten odcinek. Życzę Wam pięknego dnia, cudownego dziergania, cudownych pomysłów, pięknej pogody, dużo słońca i przede wszystkim dużo, dużo zdrowia. I do zobaczenia, kochani, w kolejnym filmie. Ciao!